Trafiłem w sam środek tramwaju i rozmów o czasie, gdzie czas i jego długość były największymi wrogami współczesnego człowieka z hipoteką, pracą i planami na dzieci. Towarzysz podróży potakiwał głową z uśmiechem i uznaniem. Sam by tego lepiej nie potrafił wymyśleć. Jego kolega wiedział, na który tramwaj i przystanek powinien się przesiąść. Nazwa przystanku brzmiała jak Mekka i rozwiązanie wszelkich problemów. Dzięki niej miał oszczędzić dwadzieścia minut czasu i świeżego powietrza. Upajał się chwilą, triumfem i ciepłem tramwaju. Zaczął mówić o projekcie w pracy, tak jak czas pod jego władzą. Otwierane drzwi i szum samochodów zapobiegły usłyszeniu puenty. Ten sam ujarzmiony czas poganiał mnie do wyjścia i pracy. Chciałem poderwać jedną dziewczynę, ona miała chłopaka, nic nie wyszło. No, ale zacząłem pisać przynajmniej, no ale te wiersze są do, kompletnie do niczego, więc nigdy ich nie, nie opublikowałem, ale czyli jednak ta, ta, ta zawiedziona miłość mi w czymś pomogła, to. Bardzo dużo ludzi już utrzymuje ze sobą kontakty, tylko tak zwane funkcjonalne, pragmatyczne. Brakuje takiej głębokiej, szczerej rozmowy o tym, co nas boli, jak się czujemy.